Patrzcie, taki kringloop. I na wejściu special price. Ja mówię, gdzie ta cena? Szukam z prawej, z lewej. Mówię, co jest grane? Nie ma nigdzie ceny. A później patrzę, jeden euro. No to już bierim. Waga, taka waga, zobaczcie. Ile taka waga? dziewięćdziesiąt pięć euro, no to już drożej. Wchodzimy. Uuu. Kurde, patrzcie.
No.
Nie można. dwadzieścia cztery euro. Ta waga trzydzieści pięć. Tutaj takie ceny. cztery pięćdziesiąt, tu po siedem pięćdziesiąt. Stare jakieś, nie wiem, tu lokówki są chyba. Wow.
To są metalowe
Co są?
zabawki, ale nie wiem, czy to nie są jakieś te współczesne, tylko to pędziak jest tam też y, opakowany, nie? To ono może być.
No to po chińsku, to są chińskie reprodukcje.
Ale kuleczki.
Patrz, jaka lampa zrobiona z kapelusza.
No.
czterdzieści pięć euro. Taka szafeczka metalowa fajna. sto piętnaście. Tu takie starocie. Jakaś stara mapa, dwadzieścia pięć euro. Tu drewniane stare zabawki.
Puszki jakie stare. Zobaczcie, jakie fajne. Zobaczcie, jaki tu jest wystrój fajny. Jakieś postacie. Tutaj medyczne rzeczy.
Он такой огромный. Ну, может быть, это обычно такой. Мне кажется, это
dwadzieścia siedem to duże, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery euro. I co tutaj mamy? Jakieś takie, nie wiem, cztery euro, cztery pięćdziesiąt. Eee, tutaj siedem pięćdziesiąt. Takie ceny. Ale to fajnie razem wygląda wszystko. O, zegar stary. Uuu, bez tego. Bez mechanizmu. Trzeba było wstawić jakieś... I szyby nie ma chyba przedniej. Zbita trzydzieści euro. Ajajajaj. No, apteczka chyba. Verband tak.
piętnaście euro. Patrzcie, Ola znalazła taką lalkę. Ale śliczna. Czy śliczna, nie śliczna, ale ona jest zamknięta w pudełku i chyba jak się otwiera, to...
Tu jest też coś opisane. Kolekcja z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku.
No to nie taka stara. Jaka ta cena?
siedem pięćdziesiąt.
siedem pięćdziesiąt. Ale fajnie to wygląda. Kurczę, naprawdę to fajny jest. Świetny ten KRINGLOOP. Zobaczcie, Ola takiego konia znalazła. Drewniany. dwadzieścia euro. Super rzeczy tu są, naprawdę. Klimat taki jest, naprawdę. Świetny, te, te postacie, manekiny. Ola, to jakie ładne.
Mhm. A ile to?
dwadzieścia pięć euro. Biurko fajne, stare. Taki industrialny styl.
A tu są różne. Tonka.
No. Jakie ceny? Taka tonka. To jest laweta. dwadzieścia pięć euro. A tu? Dźwig metalowy. Tutaj drewniany. dziewiętnaście pięćdziesiąt. Czy nawet semafor jest. Ale ceny nie widzę za niego. Tu lampa emaliowana, taka nożycowa. dziewięćdziesiąt pięć euro.
Taki kuferek jakiś. Nie widzę ceny. Zobaczcie, sery. Ajajajajaj. sto dwadzieścia pięć euro. Ale wielki ten zegar. Oj, tu połamane. Tu nie ma ceny. <clears throat> Zobaczcie, jaka śliczna rameczka. Wypukłe szkło. Taka malutka. Tutaj jest bardzo słaba, ale jest. Punca. I dwadzieścia siedem. Ola na pewno będzie ją chciała. Zobaczcie, jakie tu są piękne rzeczy. Zobaczcie. Kubelwagen. Niestety brak z tyłu kółek, ale jest świetny.
Wat is? Drie keer die?
Is goed. Zal ik de bekertjes pakken?
Of dit? Dit van jullie?
Vind je die niet lekker?
Nee, nee, die, die is niet thee.
Voor jou moet het liever warm zijn.
Ik ga de beker halen, hè?
Is goed.
Oeh, wat een rij.
Was het druk?
Zobaczcie, jakie piękne łyżeczki. Z kamieniami różne.
A ty, Chile to nie jest jakieś coś, że tam jest Chile.
Pokaż. <laughs> Nie.
Is thirty-five.
A tu masz, popatrz, jak masz jakieś.
I po dwa pięćdziesiąt euro za jedną.
Ekstra. Akcent polski, projektor obrazkowy B dwa Bajka.
Mhm.
Tu w gablotkach piękne rzeczy. Tu srebra.
sto pięćdziesiąt osiem
Stolik siedem pięćdziesiąt. Fotel taki wiklinowy. A gdzie tu jest Ola cena?
od środka.
Gdzie?
Tutaj było zrobione. Tu. Tu jest naklejone.
A, tu jest siedem pięćdziesiąt. I tu kolejny siedem pięćdziesiąt. No więc mniej więcej tak szybko licząc. trzydzieści złotych. trzydzieści, trzydzieści. Za dziewięćdziesiąt złotych, zobaczcie. Wierzycie w to? dziewięćdziesiąt złotych.
Takie stoliki są droższe.
Ja pierniczę.
Takie zwyczajne, o. No fajna lampa, ale dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć euro taka lampa, stówka. Też fajny, bo sam komin u nas w Polsce pięć dych kosztuje.
No ale to drożej jak komplet wiklinowy ze stolikiem.
Ta. A tu co pokazywałeś, ten stolik?
Ten stolik, no. Popatrz, jaki gruby blat drewniany. dziewiętnaście pięćdziesiąt.
No to stuwa dziś wychodzi, ale z niej podniszczony blat jest.
Tak naturalnie spękany. No ale kawał drzewa, no Krzysiek, kurczę.
No.
A gdzie masz tam?
Taki wózeczek. Przeceniony jest dwadzieścia euro. Zobaczcie, taki stary bakielitowy grzebyczek. W takiej, w takim uchwycie. Ja nie wiem, w domu będę sprawdzał, czy to jest srebro. Może być srebro, nawet jak platerek to i tak jest. Bardzo ładnie to wygląda. trzy siedemdziesiąt pięć. I łańcuszek, tu jest srebrny, bo jest próba z jakimś kamieniem. Takim ładnym. trzy pięćdziesiąt. To dla naszej córki Mai taka pamiątka. Tu taki krasnal. Ale słuchajcie, to nie jest z żywicy. Ja go nie mogę podnieść. To jest cały metalowy. I tu jeszcze zalany jest chyba gipsem czy czymś.
Zobaczcie, tu są rzeczy gratis. Popatrzcie, jaki... <laughs> Naprawdę. Emaliowana, to jest do wyczyszczenia, ale to jest fajna na naftę. Ten, na naftę jest y, piecyk. Bierzemy. I tu jeszcze druga rzecz, stara. Zobaczcie, miedziana patelnia. Za darmo? Lecimy. Coś jeszcze jest, Ola, ciekawego? Dobra. trzydzieści pięć. A tutaj też trzydzieści pięć. To jest gra z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku.
Ik was bezig met mijn zoeken. Ik heb het overal op de tafel.